Dobra. Ready.
Ale że ta gra jest taka zła, że aż dobra pokcham.
To tak ciężko jest. Ty, ja latam, pa kurwa!
Ty kurwa, jak ja poleciałem do góry!
13 tysięcy ludzi ogląda, jak dwóch debili rzuca puddingiem na talerzu, a inni dwaj debile nie potrafią odpalić tej gry pokcham. Pozdrawiam.
Ty, tu się da latać normalnie. Pa, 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 pa! O kurwa! <laughs> Ja się wpierdałem na pierwsze piętro. Tym trikiem.
O kurwa, walizkę zgubiłeś.
Epocha wety się naucz latać tak jak ja. Musisz spawać skok, jak trzymasz walizę. I chyba do dołu dać myszkę?
<laughs> Poleciałem trochę?
Troszkę tak. Wydaje mi się, że da się bardziej.
A to widziałem.
Jasny chuj.
Jeleń? Został rozpierdolony.
<laughs> Został. Tak
Ja pierdolę, ale go wydupcyło.
Tomka jest dokładnie.
Patrzcie, lecimy sobie trezynką i nie chciało nam.
A właśnie, dzisiaj była nowa drama na Frizawce, w grupie fanów Friza.
Znowu nowa drama.
Dzisiaj jest taki
bo zaczęli hejtować tam Friza i ekipę, tak dużo postów poleciało. I Friz, Marta i Marcysia wyszli z grupy.
piękny dzień jest.
No młotkiem mu
To jest coś ciężkiego.
O! Będę się ubierał teraz.
We wszystkie? Dobra, chuj.
Jakby widziałem to na kamerach.
No, jakby takie pierdolenie, to możemy wyjść z gry, no kurwa.
Ale To widziałem to kurwa i widziałem to.
ja wierzę sucharowi. Głosujemy czy nie?
I co mam ci powiedzieć? No holaka.
Nie wiem, to mi się już odechciał, kurwa, no bo co to jest za stwierdzenie? To przecież wiadomo, jak ktoś tak mówi, że to kurwa na 100% dobrze mówi. Przecież jeżeli się umawiamy na jakieś rzeczy, to się kurwa umawiamy i się tego trzymamy, a nie se pierdolimy, no.
No ale o co?
To ja se mogę powiedzieć, kurwa, to nie byłem ja, to byłem ja, to jestem widzem nieuczesany i kurwa wiesz, że
Ale Holak, ale o co ci chodzi, kurwa? Nie, bo to już jest kurwa płakanie. I właśnie to mi się nie podoba, kurwa, w tym wszystkim, bo...
Ale dlaczego uważasz, że to jest kurwa płakanie? Umówiliśmy się na stricte za...
Coś na drugim midzie skanujące.
Czy ty to kurwa widzisz, jak ona...
Jeden ma 6 HP.
Kurwa, ale bym wyskoczył, skurwysyn! A zakręcisz kickflipka?
<laughs> Co jest, kurwa?
KSW?
Dajcie, podtrzymam na jednej łapie. Weź się opuść trochę.
Ja nie spadam już w ogóle. Już mogę siedzieć cały... O, kurwa.
Aladdin.
Dobra, trzymam cię.
Na dywanie.
Daj, lecimy.
Dzięki.
Coś tak i...
Nie chce mi się już, kurwa.
Luki, czemu tak strollowałeś?
Mówiłem, kurwa, mówiłem.
Samemu się nie da.
Czemu nie zagłosowałeś na młodego? Taki trolling, kurwa.
Ale se wskoczył na bombę.
Poczekaj.
Ja idę ze na dwójkę.
O kurwa!
Jak długo?
Ale ja mam niedostępny, jak ty to żeś ściągnął?
Daj na balkon, Piotrek. Jest! Zrobił to jebany!
Siema!
Siema! Takiem generalnie.
Kurwa, ta kartka pierdolona, no.
Co jest kurwa? Nie powiem ci.
Aha, idę. Co, idę.
Tak chciałem.
Z kamiutki.
Ale klikam kurwa Shift plus F3 i wiesz co?
Kamiutki, kurwa, czy to jest gra bez kolegów, czy z kolegami, bo mnie nie łączy?
To trzeba najpierw złapać, a potem wejść stópkami. Da się! Latam na książce!
Ale zapierdalasz na nie, co jest?
Witam.
Witam. Musisz łapę puścić.
Pierdolę te twoje kickflipy zajebane.
Nie mogę.
Czy prawa, czy lewa.
Ma.
Pokazuję dwie.
Dobra. Co miałem zrobić?
Jak mam mu uciąć tę rękę? Ło, kurwa, ale Ja pierdolę, szyję mu uciąłem!
Tnij, kurwa, tnij go! Jak ja mam to ciąć? WS?
Ja też nie wiem, kurwa, no. Może strzałkami.
Nie, shiftem chyba, do przodu i do tyłu próbuj.
Albo skitem może
Now use a yellow syringe to stop Bob's bleeding.
A ja chcę rękę, kurwa, złamałem.
Tak! Dobrze popogada. Shift.
Złe dziewczyny nie chcą grzecznych chłopców. Złe dziewczyny nie chcą grzecznych chłopców. Nie, nie. Ej, nie, nie. Nie, nie. Złe dziewczyny nie chcą pięknych związków. Złe dziewczyny nie chcą wiecznych związków. Nie, nie.